Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcineczku gry Hero Zero na PL21. Na wstępie zapraszam do subskrypcji, przypominam o konkursie, więc o nim możecie troszeczkę poczytać w opisie. I tak, zakupiłem sobie troszeczkę oponek, jest kasynko. Muszę jeszcze ocenić, znaczy chcę ocenić sobie jeszcze parę kont graczy, którzy do mnie pisali, którzy pisali w komentarzach. I tak, tutaj była Polska, PL24 i to był nick taki. Atencjuszowa małpa, chyba to jest to. No i tak, 220 poziom. Statystyki dobre. Pecika tutaj jeszcze masz niewyekspionego. Byczku, ty lecisz pod antytoksyki, jeśli lecisz pod antytoksyki, czyli dużo lecisz w inteligencję, to polecam ci po pierwsze, jeśli chcesz lecieć tylko pod inteligencję, to polecam ci troszeczkę zdjąć z intuicji, dać w kondycję i przede wszystkim też w siłę, bo ja też takie statystyki miałem. Pewnie młoteczka też nie masz, wiem, pewnie masz nowy secik, niedawno założony. Pecik też nie na fulla, więc jest git. Kratka, to jest chyba dobra drużynka, tak, to jest dobra drużynka, bardzo dobra drużynka to jest. To jest dobra drużynka. 4 trofki na NM i burgerek, no to na twój poziom 4 trofki są mega dobre. Czekajcie, zgubiłem cię. No i więc tak, jeśli chcesz lecieć tylko pod inteligencję, to polecam ci zbić intuicję, wywalić w kondycję i w siłkę troszeczkę. A jeśli chcesz po prostu mieć takie wyrównane statystyki, no to myślę, że zbijesz sobie z inteligencji, wywalisz troszeczkę w kondycję i troszeczkę w siłę z swoich przedmiotów. Tutaj bym ci polecał odwirować pecik. Pecika byś sobie mógł zmienić troszeczkę statystyki, żeby miał tak na przykład pod siłkę i pod kondycję, bo na całą kondycję. A dobry pecik w sumie. Dobra, to nie jest zbyt dobry. <laughs> No to przynieść kijek to takie troszeczkę useless jest. To przechwycone to nawet nie wiem, co to jest. Czekajcie, przechwycone. Czy ja to gdzieś mam na jakimś pecie? Na pewno. Na tym, no to też jest useless moim zdaniem. Mam to na tym pecie, ale tego peta w ogóle wypierdzielam po tym. Bo on dla mnie troszeczkę jest useless. To było dobre, ale miałem też gówniany drugi poziom tego, bo to z inteligencji mi wzrasta, a to jest pod intuicję, więc... No chyba, że zrobisz pecika pod walki drużynowe, bo to też może być dobre pod walki, bo taka przechwycone to na pewno ci redukuje te właśnie obrażenia z broni rzucanych, a to ci chyba podnosi, albo coś takiego. Więc chyba, że to jest pecik pod walki drużynowe. Ja nie wiem, nie wnikam, ale moim zdaniem troszeczkę zbij sobie z inteligencji. Okej. Tutaj jeszcze jednego ziomala. Turek, Turek dziewiąty. Dorek. Tak? Dobrze napisałem? Dobrze napisałem, okej. Tutaj w ogóle, jak tutaj, sorry, że ci tak, że nie pokazuję twojego, ale tak, Turor ma już pojebany level. On w Madhouse'ie jest. O kurde. Turor w Madhouse'ie. W Madhouse'ie, nie spodziewałem się, ale tu suchy jest? Co jest to suchy? Jest suchy. Legenda. No, legenda. <laughs> Dobra. Jest jeszcze jakaś inna drużyna mafia. El Chapo, to jest w ogóle polska drużyna? Turek, Polska, England, Francja, Brazylia, tak, tak. Też jest Polska. Pytanie, czy to jest drużyna Turora? Turora, jak to powiedziałem, Turora. Chyba nie. Dobra, ludziska. Ludziska. <laughs> Dorek, Dorek, gdzie jesteś, Dorek? Tutaj jesteś w Madhouse'ie. W Madhouse'ie jesteś, okej. Start wtedy, kiedy PL26. No chyba wtedy w ogóle też Turek wystartował, jeśli się nie mylę. Madhouse, mega dobra drużyna, Suchy. No Suchy to kurde, ten chłop to chyba jest uzależniony od tej gry, bo on na każdym PL-u, na każdym Turku, na wszystkim gra, <laughs> więc... Nie wiem, wiem, że ma strasznie dużo kont. Mam na PL25, ma 4 chyba też ma. No nie wiem, jakoś tak, dobra, sprawdźmy. Zresztą możesz mi napisać w komentarzu, czy po prostu czy tak jest, czy nie. Bo ten chłop, <laughs> nie wiem, on cały czas gra chyba w tą grę. On chyba nic innego nie gra, tylko gra w Hero Zero. Ale czy legenda? No na razie nie jest taką legendą. Myślę, że jeszcze rok, dwa i będzie jakąś legendą serwera. <laughs> Ale niech powiedz mu, żeby cisnął jakiś jeden, tylko jeden PL, tak żeby, wiesz, wymaksował sobie konto na fulla jak może. I na przykład, wiesz, jak ma na przykład, kurwa, nie wiem, on tam pewnie 5 kont ma czy coś takiego, no ta Turku gra, no to na Turku pewnie nawala cały czas, na którą w ogóle Turku jest suchy czwarty, no to niech nawala, bo na tym serwerze mu nie idzie, w którym ja gram na PL26, jakoś tak suchy tak odstaje troszeczkę, odstaje, w sensie do topki. Dobra, i tak, ty masz 286 poziom, bardzo dobry, wysoki poziom. Tu masz Diego Maradona, Rip oczywiście, bardzo dobry pecik. Bardzo, bardzo dobry pecik. Tutaj już są git statystyki moim zdaniem. Czy to jest pecik pod... Dobre statystyki. Bardzo dobre. Masz secik, masz oczywiście ogarnięty, spomki masz idealne.
Co mogę powiedzieć? Bardzo dobre konto. Możesz tak troszeczkę intuicji zbić. W sumie ja też muszę tej intuicji zbić trochę, bo jak widać za dużo troszeczkę jej mam. Tak zbić sobie do 9, 9,5 tysiąca wbić sobie w kondycję i siłę sobie muszę wbić. Dobra. No, powiem tak, Dorek. Bardzo dobre konto. W ogóle powiedz, może napisz mi w komentarzu, ile Suchy ma kont, bo jestem tego ciekaw. Na ilu PL-ach on gra, naprawdę. Super, czas minął, zajebiście, skończył mi się trening, kurwa sztos. I tak, ludziska. Kręcimy sobie dzisiaj. Myślę, że tak. Pierwsze sobie jeszcze zakupię sobie wspomagacz, do kiedy go mam? 25, dobra. Przedłużę go mam do pierwszego, tak? Do pierwszego. Dobra. I tak, dzisiaj sobie zakręcimy tak 30 razy. 30 razy. Ludziska, jeśli byście chcieli maraton z tego kręcenia, to piszcie oczywiście. Możecie pisać, bo pisać. Lajkować oczywiście. Lajkujcie po prostu. Ja nagram maraton taki codziennie. Myślę, że jak będzie maratonik, to tak będzie po 50 kręcić. Myślę, że tak przez 4 dni po 50, 200 opon. Powinno być git. O, energia, bardzo dobrze. Energia się przyda. 200 energii. Na bodajże Herokona. Teraz Herokon jest na Łotra. Bardzo dobrze nam idzie z drużynką. Bardzo, bardzo dobrze. Tutaj sobie możemy sobie dzisiaj nabić tak do 30. O! O! W sumie on może być. Zrealizuję sobie teraz. Przynajmniej będę go miał 3 dni dłużej. Tak, dzisiaj kręciłeś tak do 30 możemy sobie zakręcić. Albo do 30 sobie zakręcimy tak. Żeby była liczba dzisiaj 30. Dobra. Troszeczkę doświadczenia, tak z 1800, no 1900, git. 39 tysięcy. O, pecik, nie. Monetki, ale to monetki się mogą przydać. Bo zbieram teraz 300 milionów. O, punkt umiejętności. No to też zawsze. Zawsze jakiś punkt. Chociaż chciałbym treny. Chciałbym treny, treny, treny. Nie. No niestety. No niestety. Jeszcze w ogóle dzisiaj muszę kupon jakiś wykorzystać z Adventu. Bo jeszcze nie wykorzystałem. Dobra, kręćmy, kręćmy. Oj, było blisko. 4000 doświadczenia. No to już jest pokaźna suma. W ogóle pamiętam, jak jest takie kasyno, 30 razy możesz zakręcić na dzień, to pamiętam, że jak się wylosowało jedno takie, to chyba było coś około 3000. Coś takiego było. Okej. Dobra, to może w sumie wylatywać. Doświadczenie zawsze na propsie, ale wolałbym jakieś treningi. Treningi albo energię, bo energię jednak... Ajajaj, na Herokona by się przydała.
19 razy zakręciłem dzisiaj. O, oj, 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 było blisko. Kurde, te doświadczenie to widzę, że ciśnie. W ogóle zastanawiam się, czemu Plejata, tak? Oj, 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 ho, ho. Oho, ho. W ogóle czemu Plejata nie wprowadziła czegoś takiego, że z kasyna, jeśli wydajesz pieniądze na kasyno, o, dobry wspomagacz, przyda się. Jeśli wydajesz hajs na kasyno, to czemu to się zalicza do turnieju tygodniowego? Ja nie mam pojęcia, który ja teraz jestem. 300. Żeby dostać się do setki, to pewnie będę musiał około miliona mieć. Około 600 tysięcy. Przecież 600 tysięcy to jest w chuj dużo. A w sumie jeszcze mam pełno energii. Tak, dobra. Zakręcimy sobie. Ajajaj. Było blisko. Było blisko. Dzisiaj 284 poziom powinien wpaść. Powinien, raczej wpadnie, więc będzie git. Ja sobie muszę zostawić jakieś żetony. O, przedmiot. Będzie jakiś dobry? Rzutki? Co to kurwa jest? Bezcukrowy lizak piernikowego ludzika. O właśnie, bym tego peta chciał wygrać. Ten takiego ludzi, takiego... Kto go ma? Najwan go ma? Kto go ma? Ktoś go na pewno ma. Z takim sztosem ten pet. Nie ma go tu nikt. Furkans masz w ogóle, Furkans ma jeszcze w ogóle starego peta. Dobra. Na pewno ktoś go ma. Mojej drużynki ktoś go miał. No ktoś go miał na... Jaki... Jezus Maria. Kurde, jakie fajne. Oho, ho. Jakie dziko zajebiste. Co to jest? W ogóle to w ogóle dropnąłem, więc ty pewnie sobie to zmieniłeś w tym. W wykrojach. Dobra. Lecimy dalej z kasynkiem, o kurwa, przynudzam. Ja... <laughs> Dobra, lećmy, lećmy. No w sumie też wspomagać mógłby być, bo to zawsze są oponki zaoszczędzone. O, pecik. Kurwa, dajcie mi. Jest! Jak? Kurwa, jest! Zajebiście! Ale to chyba nie ten. To ten? Ale jest sztosem ten pecior. Co? Jaki on jest kurwa słodki. Jezus Maria. Szansę na oszołomienie twojego przeciwnika na jedną rundę, jeżeli ktoś cię napadnie. O, o, a to napadanie to było też przy tym Kaszmirze, tak?
Ale on ma to na pierwszym. On ma to na pierwszym poziomie. Twoja podstawowa kondycja wzrasta o 10% i masz 15% szansę natychmiast po... Kurwa, nie umiem czytać. Masz 15% szansę natychmiast po trafieniu zadać... Kurwa, no... Uff, spokojnie. <laughs> Masz 15% szansę. Natychmiast po trafieniu zadaj przeciwnikowi 25% doznanych obrażeń. Może wystąpić wielokrotnie podczas walki. No to jest chyba to. Nie, to nie to. Ale jest coś takiego podobnego, taka... Ale w sumie tak szczerze jest gównianie rozłożona. Pod siłkę powinna być. No ale dobra, ale jest bardzo ładny towarzysz. Podoba mi się ten towarzysz. Dobra. Jeszcze ile razy zakręcę? 4 razy. No to ja już jestem zadowolony. Mam swojego pecika. Czyli nie tego chciałem, no ale też jest fajny. <laughs> Znaczy tego chciałem, tylko że tamten jest bez włosów. To jest chyba męski odpowiednik tego towarzysza. O, no i przedmiot. Kolejny do setu? Tak, chyba tak. Ale to gówniany jest ten set. Bo on daje tylko... A, shitowy ten set jest. Dobra. No i to tyle, ludziska. Jakbyście chcieli maraton... Czekajcie, czy to to samo? To nie to samo. Jakbyście, ludziska, chcieli maraton, to piszcie oczywiście. No i ludziska. No ja was wszystkich żegnam. Dzisiejszy odcinek nagrywam w ten sam dzień, ale również jutrzejszy odcinek, który na 100% pojawi się z Hero Zero, będę go też nagrywał dzisiaj. Więc ludziska, ja was wszystkich żegnam. Zapraszam do subskrypcji, komentowania, lajkowania, oczywiście do oglądnięcia innych serii. I przypominam, Cyberpunk w czwartek. Kurwa, żeby tu każdy był na tym Cyberpunku. Ja was trzymam za słowo. <laughs> Dobra. Oczywiście nie zmuszam, oczywiście jeśli byście chcieli, to zapraszam. No i tyle, ludziska. Ja was wszystkich żegnam. Na razie, cześć. Pa.